Najbardziej wysunięty na południe kraniec Stanów Zjednoczonych kontynentalnych. Tam już mamy za 90 mil Kubę. Możecie wyglądać. O, chyba tam gdzieś widzę Kubę. Tutaj jest jeszcze bardzo fajny klimat. Akurat się pani przychyliła. Jest tu Cable Hut. W 1900 roku w Christmas Day pierwsze połączenie zostało nawiązane tutaj poprzez specjalny tak zwany telegraf. Ale jedyne, co usłyszeli od strony kubańskiej, to było sorry, ale nie rozumiem cię za bardzo. A cały ten Cable Hut jest po to tutaj postawiony, żeby ochraniać to dosyć wrażliwe miejsce, no, o które się w sposób naturalny rozbijają fale. Tutaj przed chwilą, tam gdzie stałem, widzicie, są kolejne osoby i jest kolejka zazwyczaj. Dzisiaj jest bardzo krótka. Czasami stają ludzie aż tam do tego ogrodzenia białego do końca i dalej, i dalej. No, więc Key West cały czas fajnie punktuje. Super miasteczko. Naprawdę jest niezwykły klimat. A tam już baza amerykańska. I co? Prawie zapomniałem, który to już dzień? 37, 17 dzień stycznia, 37 dzień naszej podróży po <laughs> Stanach Zjednoczonych Ameryki Północnej, Key West, Floryda. Republika Muszlowa. Concha i Republika. Też taki symbol lokalny. Pozdrawiamy.